Witam serdecznie, witam na moim darmowym minikursie Mądre Wychowanie. Nazywam się Małgorzata Pachol, jestem pedagogiem, coachem rodzinnym i life coachem. Od ponad trzech dekad wspieram rozwój dzieci oraz pomagam rodzicom w radzeniu sobie z trudnościami wychowawczymi. Jestem także autorką wielu książek dla dzieci i poradników dla rodziców. A moja misja to podnoszenie komfortu życia zarówno dzieci, jak i rodziców. Zapraszam serdecznie. Z mojej perspektywy, z perspektywy pedagoga, mądre wychowanie to przede wszystkim, to przede wszystkim e, uważność na dziecko, na jego emocje, na jego potrzeby i na jego rozwój. Na czym polega mądre wychowanie? Co się kryje pod tym tematem? Przede wszystkim, tak jak wspomniałam wcześniej, zrozumienie emocji dziecka, umiejętne stawianie granic, nienaganna komunikacja rodzic-dziecko, rutyna i struktura wychowania, empatia, no i oczywiście wsparcie w rozwoju i w tych trudnych momentach wychowawczych, bezpieczne środowisko oraz techniki relaksacyjne, które pomagają dziecku wyciszyć się i lepiej zrozumieć, co się z nimi dzieje i lepiej poznać i zaprzyjaźnić się z emocjami. Chciałabym zapoznać Państwa z praktycznymi metodami i sprawdzonymi technikami, jak nauczyć dziecko rozpoznawać emocje i je akceptować, jak wprowadzać techniki relaksacyjne i skuteczne metody oraz jak budować zdrowe relacje interpersonalne. Zapraszam. I pokróciutko tutaj omówimy te punkty. Jak nauczyć dziecko rozpoznawać emocje? Regularnie nazywać emocje dziecka, pokazywać, że każda z nich jest naturalna i potrzebna. Zachęcać dziecko do wyrażania ich w sposób akceptowalny.
Tutaj możemy wprowadzać właśnie techniki relaksacyjne i skuteczne metody. Jak? Uczyć dziecko prostych ćwiczeń. Ćwiczeń oddechowych, zabaw relaksacyjnych, metod wyciszania, takich jak na przykład liczenie, rysowanie czy przytulanie ulubionej maskotki. Ale jest ich oczywiście dużo więcej. Jak budować zdrowe relacje interpersonalne? Pokazywać dziecku, jak słuchać innych, wyrażać swoje potrzeby z szacunkiem i rozwiązywać konflikty poprzez rozmowę, a nie jak to nieraz bywa, poprzez agresję. Chciałabym teraz omówić troszeczkę szerzej i porozmawiać z Państwem o emocjach, bo dla mnie to jest bardzo ważny i podstawowy temat. Co to są emocje? Emocje są to uczucia, które odczuwamy w różnych sytuacjach. Jest to naturalna reakcja organizmu na różne sytuacje, które pomagają nam rozumieć i reagować na świat. Są to sygnały informujące nas, co się dzieje w naszym wnętrzu, ale także co się dzieje wokół nas. Tutaj przedstawiłam sześć podstawowych emocji: radość, smutek, strach, złość, wstręt i zaskoczenie. To są takie podstawowe emocje, ale oczywiście istnieje ich o wiele więcej, na przykład jak poczucie winy, zaufanie, miłość, wstyd i wiele, wiele innych. Omówmy sobie te sześć chociaż podstawowych emocji. Radość. Radość czujemy, gdy coś nas cieszy i sprawia nam przyjemność. Natomiast smutek pojawia się, gdy coś tracimy lub czujemy się przygnębieni. Strach to jest bardzo ważna emocja, często występująca u dzieci, ale też i u na, nas dorosłych. Strach pomaga nam unikać zagrożeń i chronić się przed niebezpieczeństwem. Złość natomiast daje energię do obrony, gdy czujemy, że coś jest dla nas niesprawiedliwe. Wstręt chroni nas przed czymś, co jest nieprzyjemne lub szkodliwe. No i zaskoczenie pojawia się, gdy coś jest dla nas nowe lub niespodziewane. Też często w tym pierwszym wieku rozwojowym u dzieci zaskoczenie pojawia się w takich momentach, jak na przykład dziecko Musi iść do nowej szkoły, czy zmienia środowisko i jest to dla niego coś nowe, niespodziewane. Też mamy w tych momentach bardzo często emocje, która się pojawia, emocje strachu lub smutku, bo dziecko nie wie, co się z nim może stać. Coś jest dla niego nieprzewidywalne i niespodziewane. Więc emocje tak naprawdę są wszędzie i mogą nas dotknąć w każdej sytuacji. Chciałabym jeszcze poruszyć tutaj takie cztery punkty, jak zrozumieć emocje dziecka, czy emocje są zdrowe i potrzebne, rola emocji w życiu dziecka oraz radzenie sobie z wybuchami emocji. O to najczęściej pytają właśnie rodzice, pytają moi klienci. Zrozumienie emocji dziecka. No, nie każdy może tak dogłębnie zrozumieć emocje dziecka, dlatego że my dorośli często też mamy z tym problemy. Ale każde dziecko, tutaj musimy sobie to powiedzieć jasno, przeżywa emocje bardzo intensywnie, ponieważ dopiero się uczy tych emocji, uczy się je rozpoznawać i uczy się wyrażać emocje, a rolą, naszą rolą, rolą rodziców, nauczycieli, opiekunów jest pomóc mu w tym procesie. I co bardzo ważne, ja zawsze podkreślam, bez oceniania. Mamy tendencję do przyklejania łatek dzieciom, więc tutaj nie róbmy tego, nie oceniajmy, nie przyklejajmy dzieciom łatek. Czy emocje są zdrowe i potrzebne? No oczywiście, że tak, ponieważ emocje to, tak jak wspomniałam wcześniej, naturalna reakcja organizmu, która sygnalizuje potrzeby dziecka. Pomaga mu się uczyć, rozwijać i nawiązywać relacje. Rola emocji? No, odgrywa ogromną rolę, emocje odgrywają ogromną rolę, kształtują osobowość dziecka, uczą empatii, samoświadomości, budowania zdrowych więzi z innymi ludźmi, ze swoimi rówieśnikami.
I tutaj właśnie poruszę ten czwarty punkt, gdzie bardzo często rodzice nie radzą sobie z wybuchami emocji u dzieci. Pierwszą reakcją to jest kara albo tłumienie emocji dziecka. I to jest błąd. Nie róbmy tego. Warto pomagać dziecku nazywać emocje, rozumieć je, rozumieć ich przyczynę i nauczyć zdrowych sposobów ich wyrażania. Czy emocje dorosłych wpływają na dzieci? Tak, wpływają i odgrywają kluczową rolę w kształtowaniu emocjonalnego i psychicznego rozwoju dzieci. Ja to zawsze powtarzam, że dzieci są jak gąbki, chłoną panującą atmosferę w domu i uczą się, jak reagować na różne sytuacje, obserwując właśnie swoich rodziców. Z wielką satysfakcją chciałam Państwu przedstawić poradnik i praktyczne ćwiczenia dla dzieci i dla rodziców mojego autorstwa Mały świat, wielkie emocje. Stworzyłam ten poradnik z myślą o rodzicach pragnących lepiej zrozumieć emocje swoich dzieci i wspierać je w radzeniu sobie z wyzwaniami codzienności. W tym poradniku znajdziecie Państwo praktyczne ćwiczenia oraz metody i inspiracje, które krok po kroku pomogą Państwu budować silne i zdrowe relacje z, dziec- z dziećmi. Tutaj jest dwadzieścia jeden konkretnych ćwiczeń dla dzieci i dla rodziców, bo dziecko to jest delikatny kwiat, który pochłania emocje niczym słońce i deszcz, rozwijając się w pełni tylko wtedy, gdy otoczone są miłością i zrozumieniem. Zapraszam serdecznie do zaznajomienia się z tym poradnikiem. Poradnik Mały Świat, Wielkie Emocje to, jak wspominałam, są sprawdzone porady i skuteczne metody oraz praktyczne ćwiczenia. W tym poradniku podałam Państwu przepis na radzenie sobie z trudnymi emocjami dzieci lub z wyzwaniami, ale też podaje, jak z odpowiednim podejściem można wspierać ich rozwój emocjonalny. Bo pamiętajmy, że każde dziecko jest inne, więc ważne jest, aby dostosować metody i strategie do indywidualnych potrzeb dzieci. Moją następną propozycją są karty pracy. Są to konkretne ćwiczenia dla dzieci, gdzie mogą w bardzo prosty sposób zrozumieć emocje. I zapraszam w tym, w tej książce, w tych kartach pracy do efektywnej pracy. Czyli tutaj nie mamy tylko teorii, ale przede wszystkim zabawy, gry, malowanki, wycinanki, ciekawostki, testy, scenariusze o emocjach. To jest idealna okazja do tego, aby odkryć, jak różnorodne i fascynujące mogą być nasze uczucia. Zapraszam serdecznie do tej pozycji, do zapoznania się z kartami pracy. Emocje, moje wielkie przygody. Mały świat, wielkie emocje oraz karty pracy dostępne są na Amazon. Wystarczy wpisać moje imię i nazwisko, Małgorzata Pachol, lub napisać do mnie na priv i zamówić e-booka. Jestem przekonana, że każdy z Państwa jest mądrym rodzicem i posiada ogromny potencjał wychowawczy. Więc zachęcam do praktykowania i stopniowego wdrażania opisanych rozwiązań w moich, moim poradniku i, i w kartach pracy. I jestem przekonana, że pomogą one wspierać rozwój Państwa dziecka, uczyć go radzenia sobie z emocjami oraz wzmacniać jego pewność siebie. Poczujecie Państwo się pewniej jako rodzice, a Wasze dziecko otrzyma solidne fundamenty do budowania swojego szczęścia i równowagi emocjonalnej. W ten sam sposób można zamówić inne moje em, propozycje e, i oferty, które będą wspierać rodziców w procesie wychowania. Jest to poradnik Mądre Wychowanie, skuteczne rady dla rodziców. E, tak jak już wspominałam wcześniej, Mały świat i wielkie emocje, e, karty pracy oraz poradniki praktyczne ćwiczenia oraz e, inne poradniki i przewodniki, które będą wspierać Państwa w rozwoju Waszych dzieci. Sztuka stawiania granic, przewodnik dla współczesnych rodziców, sztuka komunikacji, czyli rozmawiaj z sercem, jak budować emocjonalne mosty z dzieckiem, to jest poradnik z przykładami, oraz jak wspierać rozwój mowy dziecka, krok po kroku do pierwszych słów. Oraz mogą Państwo nabyć też bardzo przyjemną, fajną książkę sto na sto. To jest sto pytań, sto odpowiedzi i być może Państwo właśnie w tej książeczce znajdą odpowiedzi i rozwiązania na nu-, na nurtujące Państwa pytania. I na koniec taka mała niespodzianka, jeżeli ktoś skomentuje i napisze w komentarzu prezent, otrzyma przykładowe strony kart pracy z emocjami, żeby mógł się bardziej dogłębniej zapoznać z moją propozycją. Dziękuję serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że to, o czym mówiliśmy, chociaż naprawdę to był mini kurs, ale myślę, że poruszyliśmy tutaj bardzo ważne rzeczy, z którymi Państwo w życiu codziennym, w wychowaniu Waszych dzieci mają do czynienia. Jeszcze raz dziękuję za uwagę. Margaret Rum, Life Coaching, coach rodzinny i zapraszam do moich następnych mini kursów. Będziemy poruszać właśnie sztukę stawiania granic, taki temat jak e, odpowiednia komunikacja, e, jak wspierać dzieci w rozwoju. Na pewno będziemy jeszcze mówić e, o emocjach e, i poruszę wiele, wiele jeszcze innych tematów. A ja już teraz żegnam się z Państwem. Dziękuję za uwagę, że byli Państwo ze mną do końca i zapraszam na następne mini kursy.